Anna Popek nie próżnuje. Podczas gdy większość z nas w majówkę organizuje grille lub wyjazdy, ona wskoczyła w kalosze, kask ochronny i ruszyła na budowę. Dziennikarka postanowiła spełnić swoje największe marzenie i wybudować dom. Jak sama przyznaje, 50 metrów kwadratowych, na których obecnie żyje, to zdecydowanie za mało. Anna Popek buduje swoje gniazdko. Prezenterka nie boi się trudnych wyzwań, co więcej, podchodzi do nich z należytym spokojem i ogromnym profesjonalizmem. Niedawno w jednej z podwarszawskich miejscowości rozpoczęła budowę domu. Dla singielki na pewno to ogromne przedsięwzięcie. Miejsce, gdzie powstaje dom dziennikarki, jest urocze, pełne zieleni i świeżego powietrza. Mury już stoją, teraz pora na dach. Kiedyś mieszkałam w Podkowie Leśnej, musiałam się wyprowadzić na skutek różnych życiowych perturbacji. Niestety, wszędzie, gdzie potem mieszkałam, czułam się źle, jakbym ciągle była w delegacji. Żadne mieszkanie w Warszawie nie dawało mi poczucia domu. Teraz mam niewielkie mieszkanie w centrum. Na 50 metrach trudno zrobić rodzinne przyjęcie lub jakąś uroczystość. Każdy przyjazd moich dzieci łączył się z wiecznym bałaganem i brakiem komfortu dla każdej z nas. Wyobraziłam sobie siebie za 10 lat i myśl, że nadal mieszkam w centrum, przeraziła mnie. Dlatego póki mam jeszcze dość sił, zdecydowałam się na budowę domu, mówi Anna Popek. Jej nowy dom będzie piętrowy, w sumie 180 metrów. Anna Popek ma też dobrego ducha, który pomaga jej w budowie i doradza. Kiedyś przypadkowo na jakiej uroczystości spotkałam pana Adama, człowieka z misją, społecznika, który, jak się okazało, ma też firmę budowlaną niedaleko miejsca budowy. Teraz go zatrudniłam, a pan Adam bardzo mi pomaga, przejął część obowiązków. Wspólnie szukamy materiałów i rozwiązań.
Zależy nam przede wszystkim, aby korzystać z materiałów polskich producentów, mówi. Wspierają ją także córki. Nie tylko kibicują mamie, ale też doradzają i załatwiają część spraw. Samą działkę znalazła młodsza z córek, która, jak mówi dziennikarka, ma prawdziwy talent do wyszukiwania ciekawych ogłoszeń. Chciałabym, aby święta Bożego Narodzenia już odbyły się w nowym domu, ale nie wiem, czy to jest realne. Zwłaszcza gdy na meble kuchenne czeka się teraz 10 tygodni. Ale jeśli nie Wigilię, to już śniadanie wielkanocne na pewno zjemy w domu, dodaje gwiazda.